Może zacznijmy od tego, że ten film powinien pojawić się już dawno temu. Znaczy dawno, tydzień temu, dwa tygodnie temu. Ale to nie jest problem, więc zajmijmy się tym, na czym dzisiaj ma polegać dzisiaj film. Boże, co za zdanie. Na mojej aktualizacji self MOCa. Jakby moje ego było za małe. Więc yy, to jest aktualizacja self MOCa Wosiu. Widzieliście go już kiedyś. Więc przejdźmy do samej prezentacji. Więc jak widzicie, nowy, no, nowy, sel, nowy self MOC. M O C względem poprzednich wersji, poprzedniej wersji zyskał na wysokości, trochę jest mniej, jest mniej przesadzisty, to na pewno. Jest szczuplejszy, ma o wiele ładniejszą broń i dostał trochę koloru srebrnego. I względem pierwszej wersji zamienił e, trans pomarańczowy na błękitny i na pomarańczowy. Więc e, zaczynając może od artykulacji, mamy po trzy stawy kluczowe w nogach, więc mamy pewien, za-, pełen zakres artykulacji tutaj. W rękach tylko dwie, dwa stawy kluczowe, ale nadal to jest dosyć dużo. I w głowie jeden.
W talii mamy pew- pewną ograniczoną artykulację. I to jest wszystko, co mogę powiedzieć o tym self-mocu. Filmy akurat... Fil- filmów było mało ostatnio i nadal trochę będzie, ale zapraszam do wyczekiwania następnych. Ja was żegnam. Cześć.